Skąd złoto bierze swoją wartość? Zastanawiałeś się, dlaczego to właśnie złoto, a nie na przykład srebro, miedź czy platyna od wieków pełni rolę uniwersalnego miernika wartości? W tym wideo opowiem Ci, dlaczego złoto nie jest przypadkowym wyborem i skąd bierze się jego wartość. Jestem Łukasz z Mennicy Szczepańskiej i na tym profilu mówię o złocie w prosty i konkretny sposób. Sprawdź mój profil i dowiedz się więcej o złocie, klikając w zakładkę Wiedza. Tymczasem wracamy do wyjaśnienia, skąd bierze się wartość złota. Po pierwsze, złoto posiada unikalne właściwości fizyczne i chemiczne. Złoto się nie utlenia, nie koroduje, nie eroduje i nie traci blasku nawet przez setki lat. Jest łatwe w formowaniu, dzięki czemu można nadawać mu dowolny kształt za pomocą prostych narzędzi, a jednocześnie jest gęste i trwałe. Te cechy sprawiają, że złoto od zawsze było idealnym surowcem do bicia monet, tworzenia biżuterii czy zamrażania kapitału po prostu. Drugi punkt: globalna rozpoznawalność i skojarzenia. Bez względu na to, czy jesteś w Warszawie, Dubaju czy też Szanghaju, wszędzie ludzie wiedzą, czym jest złoto. Kojarzy się z luksusem, bezpieczeństwem i sukcesem. Od wieków złote przedmioty były synonimem produktu premium i wysokiej klasy. To nie zmieniło się i raczej prędko się nie zmieni. Wyroby mennicze najwyższej próby z certyfikatem LBMA znajdziesz w naszym sklepie internetowym. Link masz w profilu. A co jeszcze jest przyczyną, dla której złoto ma taką wysoką wartość? Przyczyna trzecia jest to ograniczona podaż i stale rosnący popyt. Jak już kiedyś wspomniałem, złoto nie rośnie na drzewach. Jego zasoby są ograniczone, a nowe odkrycia zdarzają się rzadziej i rzadziej. Wydobycie każdej kolejnej uncji jest coraz trudniejsze i coraz bardziej kosztowne. Tymczasem popyt nie maleje. Wręcz przeciwnie. Banki centralne, inwestorzy indywidualni, przemysł, jubilerzy na całym świecie konkurują o każdą uncję. A im większy popyt, tym wyższa wartość. Wartość złota to nie bajka i mrzonki. To efekt jego niezwykłych właściwości, kulturowego znaczenia i realiów rynkowych.